Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Nissana Skyline'a z filmu Za szybcy, za wściekli z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera jedenasty numer kolekcji, a potem złożymy sobie układ wtryskowy. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer jedenasty zawiera szyna paliwowa, plastikowa, korek oleju, plastikowy, a wygląda jak turbinka, rura wentylacyjna skrzyni korbowej, plastikowa, złącze wentylacji skrzyni korbowej jeden i dwa. Jeszcze nie wiem, czym się różnią, ale się różnią. Plastikowe. Złącze wlotu wentylacji skrzyni korbowej, plastikowe. Ozdoba na osłonę wahacza. Widzicie? Ozdoby też są ważne. Pompa wspomagania. Plastikowa. Wspornik rolki napinającej. Plastikowy. Czujnik wałka rozrządu. Plastikowy. Wspornik sprężarki klimatyzacji i pompy układu kierowniczego. Plastikowy. Tylna część sprężarki. Plastikowa. Obudowa sprężarki. Plastikowa. Przednia część sprężarki. Plastikowa. Rampa wtryskiwaczy. Plastikowa. Niebieskie złączki przyłączeniowe. Tutaj jest napisane, że sześć sztuk, ale mamy też dodane zapasowe dwie sztuki. I to samo jest plastikowe. I to samo jest z czerwonymi złączkami przyłączeniowymi. Tutaj mamy dwa dodatkowe. I tutaj takie maciupeńkie czarne złączki przyłączeniowe. Plastikowe. Jeden zestaw śrubek. No i penseta, którą w zasadzie można wywalić. Taka informacja, nie wyrzucajcie tej pensety, bo jak później się okaże, była bardzo przydatna. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie nasz piękny blok silnika. Bierzemy sobie też e, szynę paliwową, czyli tą srebrną. Umieszczamy ją w ten sposób. Trochę nie za bardzo wiem jak. A tak, dobra, ok. E, więc mamy tutaj... Raz, uda się czy nie uda się? Tutaj jest, są sworznie. Raz, dwa, dwa, trzy i cztery. Więc na te sworznie nakładamy tą naszą szynę.
Co jak widać nie jest najprostszym zadaniem na świecie. E, jeszcze musimy pamiętać, żeby to było o właśnie tak. Ok. Dobra, jeden sworzeń załapałem i na jego podstawie o, elegancko. Tak jest. Dobra, i teraz będziemy się bawić z tymi niebieskimi i czerwonymi wtryskiwaczami. Mm, wezmę sobie, będę używać obcinacza takiego standardowego do paznokci. Mam nadzieję, że za dużo tego nie pogubię. Ok. Na razie tych zapasowych nie ruszam. Zajmijmy się na razie tymi, które mamy. I używamy oczywiście prawilnej pensety, bo no z tą to średnie mam, tymi z De Agostini mam średnie wspomnienia. Tym, tą się, tymi zdecydowanie lepiej się to robi, bo są sztywniejsze. I teraz umieszczamy te niebieskie wtryskiwacze, tak jak trzymamy w ten sposób tą rampę, to niebieskie wciska... Oj, cyk, mamy tutaj sworznie u góry i mamy górny rząd i dolny rząd. To te niebieskie wciskamy w dolny rząd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I też tak je wciskamy, żeby, jak one są takie właśnie przekrzywione, to żeby e, tymi niebieskimi końcówkami kierować się w dół. No i w tym momencie jeszcze o tym nie wiem, że penseta, która była dołączona do zestawu, była bardzo przydatna. Także używajcie pensety z zestawu. No i właśnie gdzieś wystrzeliła w kosmos, ale na szczęście znalazłem od razu. Nie będzie trzeba korzystać z, z zapasu. To jest najgorsze z takimi małymi, że one jak wyskakują, to po prostu znikają z oczu. A może da się po prostu palcami. Powiem tak, tutaj zdecydowanie jest za gruby sworzeń, żebym mógł go w ogóle wcisnąć. Zobaczmy, jak to z tym będzie. Sierść na paluchach. No jak to wciskać, jak to ma za grube sworznie. Hmm. Sam czubek tylko się wciska. O! Ten ładnie wszedł.
No dobra. Udało się. Jedynie co tutaj pensetą muszę robić, to właśnie złapać i docisnąć, żeby tam weszło tak jak powinno. Bo tak to da się, przynajmniej przy moich rękach, bo niektórzy mogą mieć większe. A ja raczej mam małe dłonie i palce. Yy, nie wygląda to zbyt równo, no ale lepiej nie będzie. Teraz bierzemy sobie czerwone. Wycinamy znowu wszystkie. Dobra. I oczywiście wciskamy je w pozostałe otwory. I tak, żeby wystawały tym zagięciem w drugą stronę. Dobra. Mamy to. Trochę jak patrzę na to i sobie myślę, że tutaj będą pewnie jakieś kabelki, to już mi się słabo robi. I teraz, co robimy z tym? Nic na razie z tym nie robimy. Za to zajmujemy się jeszcze mniejszymi elementami, czyli tymi wtryskiwaczami. Jeszcze mniejsze, jeszcze jakieś pogięte, żeby było łatwiej je połamać. Więc teraz już sądzę, że mm, no bez pensety się nie obejdzie. Bierzemy sobie silnik i ok. I umieszczamy tutaj w każdym z, z tych otworów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W jaki sposób? Oczywiście, żeby tym, em, tym zagiętym montować od silnika. Dobra, spróbuję najpierw paluchami. Zobaczymy, jaki to, to da efekt. Taki, że właśnie poleciało gdzieś. No ale z pensetą wcale nie będzie lepiej, jeśli chodzi o to wypadanie. Hmm. Mhm. No właśnie. Nastąpiła teleportacja elementu. Gdzieś na mnie wpadło, ale oczywiście... O, jest, znalazłem. Ciekawe, gdzie jest tamten. No nieważne. O matko. Nienawidzę. Nienawidzę tych, tych momentów.
Bo ja kompletnie nie ufam pensetom. Mam wrażenie, że albo nią zaraz coś złamię, albo mi właśnie wystrzeli i... A nawet jeśli, no co z tego, że mam złapane, jak nie jestem w stanie tą pensetą tego wcisnąć. O, i poleciało w pizdu. Znalazłem. Do trzech razy sztuka, zaraz, zaraz wszystko pogubię. Jak ja mam to zrobić? Nawet do tego otworu mi nie może... Wypada mi. Eee, może być tak. Na to założę tą osłonkę. Użyję tej pensety, która jest dołączona do dzisiejszego zestawu. I jedną będę przykładać, a drugą będę dociskać. O. Nie. Nie wykrzywiaj się i wciskaj się, no w mordę jeża. O. Czyżby się okazało, że do, te, do tego momentu montażu bardziej przydatna jest ta penseta? No kurde. To przepraszam. Wybacz penseto, że cię wyrzuciłem podczas prezentacji. Bo wychodzi na to, że tamta w tej sytuacji nie daje rady, a ty dajesz radę. I to jak? Od razu za pierwszym razem wszystko łapie. Unbelievable. Jeszcze tyle mam do nauczenia się z modelarstwa. Pamiętajcie, to nie jest kanał, na którym nauczycie się yy, jak robić modelarstwo. Ja jestem zwykłym gościem, który sobie po prostu składa coś, za dużo o tym nie wiedząc. No i cyk. I załatwione. A tu się tak męczyłem. No dobra. Co dalej? Dalej bierzemy sobie to, co robiliśmy wcześniej. Rękami, a nie palcami. I umieszczamy to tak, że jak tutaj mamy właśnie raz, dwa sworznie, to wkładamy je tutaj i tutaj. Więc czyżby wyszło na to, że tu nie będziemy kabelków przykładać? Byłoby pięknie. Teraz tak to zrobić, żeby... O, wypadło. Tak to zrobić, żeby nic nie połamać. Daj mi sukces! O! Jedno wlazło i drugie też sukces. Dobrze. Udało się. Następnie bierzemy sobie korek wlewu paliwa. E, paliwa. <laughs> Korek wlewu oleju w kształcie turbinki. Umieszczamy tutaj na tym sworzniu. To już nie powinno być trudne, aczkolwiek chodzi to sobie tak luźno. O, a tutaj mamy y, element taki Ozdobny element pokrywy wahacza. Nie wiem czemu wahacza. Chyba nie ma wahaczy w silniku samym. I to bez różnicy jak to umieszczamy. Po prostu tak. O. Ciach. Czy to zrobicie w drugą stronę, to nie ma znaczenia. Też się przyjmie. Dobra, tu nam jeden został zapas. Co dalej? Teraz właśnie mamy mm, te złącza wentylacji skrzyni, e, które są prawie że identyczne, ale nadal w jakiś sposób można je rozróżnić. Można rozróżnić je po tym, że ten sworzeń, który jest u góry, to tutaj jest skręcony bardziej do tego sworznia, a ten do tego. Jak mam wam to pokazać? O. Ten, no, ostrość poproszę. Widzicie? W tę stronę jest skierowany, a tu jest prawie że na wprost, a tu jest odwrotnie. Czyli tu jest tak, a tu jest tak. Nie wiem, czy załapiecie po moim tłumaczeniu, ale mam nadzieję, że tak. I teraz, który to który? Jak trzeba to umieścić? Tak. To będzie ten. Ten, tak, dobra. Więc łapię za ten, który jest, e, skręca sworzeń do tego, a tu jest ten tylny. Umieszczam go. Nie wypadaj. Nawet nie wiem, jak tam jest ten otwór, w którą stronę. Chyba tak. Wejdziesz czy nie wejdziesz? Czy się złamiesz? Albo ja połamię całą resztę rzeczy. O, dobra. Prawie zawał. I oczywiście drugi. O, trzeba, o, mega uważać. No i też się trochę krzywo. O, teraz trochę naprostowałem. Tu już nie próbuję. Mam wrażenie, że zaraz wyłamię. Ok. Co dalej? Dalej. Bierzemy sobie złącze wlotowe wentylacji skrzyni korbowej i z tej strony wkładamy go w ten element. O. A z tej strony tutaj w, o, w ten element, który będzie miał już dwa punkty podparcia i żaden nie jest śrubką. Mhm. O, pięknie. Sieć na miejscu. Mm, następnie bierzemy sobie rurę wentylacyjną skrzyni korbowej, czyli tą, i nią łączymy właśnie te dwa małe elementy.
O, tak jest. I teraz zajmujemy się sprężarką. Bierzemy sobie elementy sprężarki. Raz, dwa, trzy i jeszcze to. Mhm. I teraz tak. Zaczynamy od tego elementu. Nakładamy na sworzeń. Następnie środek. Wciskamy jedno w drugie. Czy tu jest jakaś konkretna? Tak, dobra. E, w środku mamy o, taką szynę. Mm, tutaj mamy taką wypustkę, więc celujemy tą wypustką w szynę. O. I zamykamy z drugiej strony. Pięknie. I teraz ten element. O. Mamy tutaj dwa sworznie no i tutaj są dwa otworki, więc właśnie chyba źle zamontowałem. A nie, bo to jest takie. Dobra. Wkładamy. Weszło. Trochę nam ta sprężarka lata, ale to pewnie ułatwi nam później, mam nadzieję, że ułatwi nam późniejszy montaż innych rzeczy. Tak jak tutaj mamy właśnie otwór, więc wiadomo, że coś będziemy tutaj montować. Może za chwilę. Dobra, teraz bierzemy sobie pompę układu kierowniczego. Co? Pompę układu kierowniczego, tak jest, czyli tą. I wciskamy. Tutaj mamy dwa otworki. I wciskamy to sworzniem na zewnątrz. O, ok. Następnie bierzemy sobie wspornik rolki napinającej i ten wspornik montujemy na śrubkę. Tutaj mamy, tutaj mamy dwa otwory, o, widać. I w ten okrągły się wkręcamy prawdopodobnie. Ten okrągły. Tak będzie, tak będzie, jak będzie. Mm, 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 mm. Dobra, więc e, tu mamy sworzeń. Zobaczcie na kształt, taki serek jest, tak, z tej strony. Mm, więc jeśli tak trzymacie, odwracamy i tym sworzniem wciskamy się tutaj w jeden z otworów i za chwilę też wkręcamy się śrubką B M, czyli jedyną, którą dzisiaj wkręcimy. Korek wlewu paliwa wyleciał. Oj, nie robimy tak. Chciałem się zaprzeć, ale się okazało, że tutaj jest ta miska olejowa dosyć luźna. Ciekawe, czy to moja wina, czy po prostu taka konstrukcja. Muszę na kolanko.
No i na kolanku od razu inne kręcenie. Wkręcone, nic nie zgubione, nic nie rozwalone. Mm, następnie, jeszcze nie kończymy, koreczek wraca z powrotem. Nie wiem, czy go nie będę przyklejać. Bo strasznie luźno jest. A może ja go nie wciskam na sworzeń. Może to dla... Nie, no jest na sworzniu. I bierzemy sobie ostatnie, czyli czujnik wałka rozrządu. I w to miejsce dwa sworznie mamy. Pudełka mi ożyły. Wciskamy. Myślałem, że będzie łatwo, ale nie jest. Dosyć mocno muszę to robić. I nadal nie wchodzi. Dziodu. Jeszcze wystaje. Uwielbiam takie rzeczy robić, kiedy już, kiedy już jest tak dużo rzeczy. I używanie siły może się wiązać z połamaniem niektórych elementów. No, jeszcze kawałek. O, dobra. No i to tyle! Zobaczcie, jaki piękny! Tak właśnie się prezentuje silnik naszego Nissana z zamontowanym układem wtryskowym. No powiem Wam, że jak zobaczyłem części do dzisiejszego odcinka, no to w duchu się przeżegnałem. No bo jak z te wszystkie małe elementy i jak miałem to wszystko tą pensetą wciskać, no to naprawdę aż mi się gęsia skórka na plecach pojawiała. Na szczęście nie było aż tak źle. No i oczywiście zaskoczyłem się tą pensetą, która była dołączona do tego numeru, że dlaczego tak jest? Tu wcześniej dużo lepiej się sprawowała ta penseta od G T O, a teraz nie. W ogóle się nie sprawdziła tak naprawdę, tylko dopiero ta, która była dołączona do numeru. Nie mam zielonego <laughs> pojęcia, czemu tak jest, ale zdecydowanie ta penseta, która była tutaj dołączona, pomogła w budowie. Jeśli chodzi o sam silnik, no to oczywiście uzupełniamy go o kolejne niezbędne elementy. No i ten silnik tylko i wyłącznie nam pięknieje. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie układ przedniego zawieszenia, część trzecia. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!